Wszystkim dzisiaj nagrywamy taki filmik bez hyhy i po prostu skokowy, bo jak widzicie, nie jestem w domu. No to weźmiemy sobie tak od 50 dwa razy skoczymy. Dzisiaj będzie niestety taki kadr, bo jakby nie pokazuję znowu te waży, przepraszam Was bardzo, ale no wiecie, jak to się potoczyło. No to zaczynamy. Dobra, przeskoczyliśmy se tak 50 centymetrów. Cztery razy w kółko, sorki, że wam tego nie nagrałam. Ale naprawdę zapomniałam włączyć kamerki. No to dobra. Robimy 70. 70 dzisiaj nie będzie, bo nie dam rady. No to zaczynamy. O, tak nam się prezentuje nasza 8, nie, 70. No to skaczemy. Stawiam sobie tak. Jezu, ja czasami mam po prostu na tą 70 takiego stresa, że nie przeskoczę, a jakoś 80 normalnie skaczę. No kurczę. Dobra, mamy to. Tutaj my sobie przejdziemy przez tą sorki, przeszkodę. O Jezu, moja noga. A my se tak przejdziemy. Dobra, nie, nie dam rady. No to dzisiaj sorki wam, ale taki króciutki filmik nam wyszedł. Jeszcze pokażę wam tylko koszula. Ma. No to pa pa.